Czy krótkie, nakręcone w domu, spontaniczne filmy na temat izolacji i pandemii COVID-19 mają sens? Czy też powstały może trochę na siłę, może trochę za szybko? To jest podcast Kanapowcy, nazywam się Kalina Mróz i dzisiaj porozmawiamy o projektach Homemade Netflixa i W domu HBO. Zapraszam. Moim gościem jest dzisiaj Piotr Guszkowski, dziennikarz Co jest grane i kultury w Gazecie Wyborczej. Cześć, Piotrek.
Cześć, cześć.
Łączymy się jeszcze z warunków domowych online, także dosyć jeszcze pandemicznie. <laughs>
Czyli w domu, homemade, tak?
Tak, totalnie homemade tym razem. I właśnie o tym dzisiaj rozmawiamy, o projekcie W domu i o projekcie Homemade, czyli dwóch bardzo podobnych projektach Netflixa i HBO. I powiedz, co ty na to? Ty się wgryzałeś trochę w ten temat, pisałeś o jednym i o drugim, trochę nawet porównywałeś to jeszcze, jak to było w powijakach przed premierą. Jak ci się w ogóle sama ta koncepcja podoba? Czy uważasz, że to był dobry pomysł, czy taki trochę na siłę?
Znaczy myślę, że jakby sytuacja sama się o to prosiła, to znaczy siedzieliśmy w domu, wszyscy siedzieli w domach też filmowcy, no i to jest jakby taki oczywisty moment, żeby sięgnąć po kamerę i nakręcić to, co jest dookoła, pokazać wspólne doświadczenie, więc myślę, że pomysł, żeby to zrobić, nie był zły, zresztą jak widać wpadły na niego równolegle i Netflix i HBO.
Tak.
Więc jakby sam pomysł jest dość oczywisty, żeby i sama jakby potrzeba czy zachęta do tego, żeby po tę kamerę sięgnąć, czy w smartfonie, czy no zresztą większość tych filmowców ma lepszy sprzęt pod ręką.
Tak, zresztą to też jest tak, że nie tylko Netflix i HBO wpadli na takie pomysły, no bo na przykład The New York Times zlecił coś takiego pisarzom, prawda? Taki cykl krótkich opowiadań, tam Margaret Atwood zdaje się brała w tym udział i jakiś szereg też ważnych współczesnych pisarzy. To ładnie opatrzono różnymi rzeczami. Magnum Photos też zlecało swoim fotografom pracę właśnie w tym, na ten temat, dokumentację tej całej izolacji. Więc mam wrażenie, że w ogóle artyści mieli co robić mimo tej izolacji dosyć często. Niekoniecznie to się może wiązało z finansami, no ale próbowali to jakoś na to szybko reagować, prawda? I mnie to też trochę zaskoczyło, bo mi się wydawało, że żeby coś sensownego o czymś powiedzieć, o takiej sytuacji, która na nas spadła tak nagle, no to trzeba by się trochę zdystansować do tego, co się wydarzyło. A oni nie mieli na to czasu, oni to robili spontanicznie.
No, nie mieli czasu przy okazji sięgania po kamerę i kręcenia takiego w formule fabularnej czy dokumentalnej, to jest jedna rzecz, ale ci, którzy zdecydowali się na formę animacji, to też nie mieli za dużo czasu na rysowanie, na malowanie, stworzenie takiego filmu. To jest jeszcze jakby druga rzecz, bo ten czas był ograniczony. Rzeczywiście nie było czasu, ale chyba jeszcze w ogóle nie ma czasu. Znaczy mi się wydaje, że jeszcze do końca jakby koncepcyjnie nie użyję takiego słowa, nie ogarnęliśmy tego tematu pandemii, izolacji, kwarantanny, tego, co się z nami dzieje, działo. Nie wiem do końca jeszcze jakiego czasu użyć, mówiąc o tym.
Mhm.
I to rzeczywiście jest takie rozgryzanie w trakcie, w dzianiu się, w centrum, w środku, co ma swoje plusy, ma też różne pułapki i mam wrażenie, że na przykładzie obu tych cykli to widać.
I co masz na myśli właśnie, które pułapki masz na myśli? Zacznijmy od negatywnych rzeczy w takim razie. <laughs>
Znaczy to jest i wada, i zaleta, to znaczy to jest przede wszystkim moim zdaniem pomysł, koncepcja.
Mhm.
To nie musi być bardzo wyszukany pomysł, to może być bardzo prosty pomysł, ale trzeba go mieć i konsekwentnie realizować. To jest pierwsza rzecz i tu jakby w zależności od tego, czy to się uda, czy nie, no to jest to wadą albo zaletą. A druga rzecz, to mi się wydaje i chyba jednak to powiedziałem, że ten pomysł może być prosty, ale tak jak oglądałem te filmy i patrzyłem na nie, to miałem poczucie, że prostota, że taka szczerość i jakaś prostolinijność może nawet tych projektów, to był klucz do sukcesu, przynajmniej jak ja na to patrzę.
Mhm.
To znaczy te filmy najprostsze, bezpretensjonalne, oglądało mi się najlepiej.
Mhm. Miałam dokładnie takie same odczucia, że im więcej było kombinowania, im więcej takiego wznoszenia się na jakieś artystyczne szalenie wyśrubowane ambicje, tym mniej mnie to interesowało, mniej gorzej to wychodziło, a momentami wręcz może nawet twórcy popadali w lekką grafomanię, już nie chcę tutaj wytykać palcami, ale jeżeli chodzi właśnie o te proste pomysły, bezpretensjonalność i pewien dystans i dowcip, to wychodziło super. Na przykład film Łozińskiego to jest mój ulubiony absolutnie, bardzo prosty pomysł. Zdaje się, że to jest coś, co on robi zresztą już od dawna, że ma kamerkę tam, mikrofon wystawiony przed balkon, przy balkonie zaczepia ludzi i z nimi rozmawia, z przechodniami. I tutaj po prostu rzeczywiście stanął na tym balkonie razem ze swoimi psami i zagadywał przechodniów zamaskowanych w maseczkach, prawda, przed morowym powietrzem zabezpieczonych. Wyszło to, uważam, fenomenalnie, bo i zabawnie, i dowcipnie, i trochę jak z filmów Barei, bo pokazywało pewien przekrój społeczny.
Tego bardzo różne postawy on pokazał, prawda? Jakby tego, jak ludzie reagują na tę izolację i pandemię, od złości, jakiegoś buntu przed obostrzeniami, po strach, po pogodzenie się, po jakiś taki stoicyzm, po jakichś ludzi, którzy z kolei mają już na sobie w sumie wyrok śmierci, więc to też jakby takie bardzo momentami tragicznie to wszystko wybrzmiewało. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że ten film Łozińskiego się wyróżnia.
Jest to świetny film, zresztą jest to świetna sytuacja dla dokumentalisty właśnie. To jest jakby w pigułce, w tych 10 czy 11 minutach takie laboratorium warsztatu dokumentalnego, to znaczy dokumentalista zajmujący strategiczne miejsce rzeczywiście na balkonie, to też potwierdza i to też pokazuje, czego żeśmy doświadczyli, że ten, kto miał balkon, loggię, już nie mówię o działce czy jakimś domku gdzieś poza miastem, był w czasie tego największego zamknięcia zwycięski, tak?
O.
No, Paweł Łoziński ma balkon, więc jako dokumentalista może tam zająć strategiczne miejsce i może zaczepiać sąsiadów, przypadkowych przechodniów i zadawać im najprostsze pytania właściwie, jak przeżywają tę pandemię, jak przetrwać, co zrobić.
Mhm.
I to są takie rozmowy, które wszyscy gdzieś toczyliśmy, czy w domach na żywo, czy między sobą, poprzez komunikatory, przez telefon z rodziną, z którą nie mogliśmy się zobaczyć. I gdzieś tak w pigułce jemu chyba najbardziej być może udało się uchwycić i te różne postawy, tak jak powiedziałaś, i te różne nastroje, gdzieś taki najbardziej prosty sposób. To jest właśnie ten prosty sposób, to znaczy po prostu postawić kamerę, czy mieć ze sobą kamerę na balkonie, zbierać dźwięk, zresztą ten mikrofon tam czasami wchodzi w kadr, co w ogóle nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, sprawia, że ta cała sytuacja jest jakaś taka bardziej, nie wiem,
Tak. Ludzka, taka pokazuje, dowcipna też chyba. Też jest pokazane chyba, że to jest właśnie taki film robiony bez wysiłku jakiegoś takiego, bez przymusu, bez jakiegoś, nie jest taki wychuchany dzięki temu, mam wrażenie.
bez nadęcia. To znaczy widać, że ja mam takie poczucie, że sam ten Łoziński czegoś chce się dowiedzieć.
Tak.
To znaczy on jest ciekaw tych ludzi, tych bohaterów, ciekaw jest ich reakcji, ich odpowiedzi, ciekaw jest tego, jak przeżywamy tę pandemię i nie daje nam jakiejś wielkiej, gotowej refleksji, nie jest to film z tezą, więc rzeczywiście to dokumentalne podejście tutaj wygrywa, ale mam też wrażenie, że ono wygrywa w takich też jeszcze prostszych filmach, to znaczy i w tym projekcie HBO, i w projekcie Netflixa, bo Gurinder Chadha w Homemade, zamknięta z dziećmi, z mężem, kieruje kamerę na siebie, na rodzinę, pokazuje tę rozpiętość emocji od jakiejś radości, beztroski, słodkiego nic nie robienia i takiego skupienia też na sobie, wreszcie jest na to czas.
Mhm. Mhm. Aha.
Na sobie mam na myśli, na sobie nawzajem, to znaczy na rodzinie, która gdzieś, z którą mieszkamy, jesteśmy na co dzień, ale w tej pogoni od rana, rozwiezienia do szkoły, pracy, jakichś obowiązków nie mamy czasu, żeby to rzeczywiście tak przeżywać, aż do bólu być może, bo po 60 czy iluś dniach w zamknięciu razem wielu z nas pewnie miało siebie dość. A z drugiej strony jest gdzieś podobny jakby jakiś nastrój w filmie Jana P.
Mhm.
Matuszyńskiego, który prowadzi takie proste, parafilozoficzne chwilami rozmowy ze swoim sześcioletnim synem. Miałem takie poczucie, że mogłem właściwie pokazać jakiś podobny fragment życia w pandemii, gdybym włączył kamerę u siebie, bo mam córkę właściwie w tym samym wieku i też gdzieś po tym już jak znudziliśmy się sadzeniem wszystkiego, co się dało posadzić, jak zrobiliśmy już większość zadań z przedszkola, jakie dostaliśmy, odbębniliśmy też inne obowiązki w postaci codziennego spaceru chociażby,
Mhm.
żeby się przewietrzyć, to też gdzieś siadaliśmy na kanapie czy przy stole i w takich zwykłych sytuacjach po prostu ze sobą rozmawialiśmy.
<laughs> Mi byłoby bliżej chyba do filmu, jeżeli chodzi o osobiste doświadczenie izolacji, to chyba jednak do filmu Renaty Gąsiorowskiej, bo ja właśnie czułam się taka bardzo mocno zamknięta w pewnym jajku i odizolowana i przestraszona. Myślę, że też ten strach tą rzeczywistością, która nas otacza i tym tajemniczym wirusem, o którym jeszcze wtedy niewiele wiedzieliśmy, tylko słyszeliśmy o tych śmierciach i o tym, że to nam bardzo zagraża i nie wiadomo, co to jest. To właśnie ten film Renaty Gąsiorowskiej, która dla HBO nakręciła hybrydę filmu animowanego z takimi przebitkami ze streamingu z życia kur. I ja miałam dokładnie to samo, na zasadzie, że uspokajałam się oglądając właśnie streamingi z życia sokołów na Pałacu Kultury. I odkryłam, że przedziwnie mnie uspokaja w ogóle podglądanie natury w tej sytuacji izolacji. Naprawdę po prostu gapienie się też na jakąś białowieżę, filmowaną przez przyrodników, którzy tam siedzą na stałe. To były takie rzeczy, które bardzo kojąco na mnie działały. Natomiast ja nie miałam, tak jak ona przebywa po prostu ze swoim chłopakiem notorycznie, ja siedziałam tylko sama z psem. Trochę mi zabrakło też w tych wszystkich antologiach właśnie takiej sytuacji osoby, która siedzi zupełnie sama, ale ma psa, który wyciąga tę osobę na spacer i trochę to ratuje, ten kontakt ze zwierzęciem, które nas wspiera w takich sytuacjach, ale u Łozińskiego trochę to wybrzmiało, no bo on właśnie głównie psiarzy zaczepiał, prawda? Oni byli tymi wolnymi ludźmi i ludzie z dziećmi też, którzy mogli wychodzić właśnie na spacery.
To są te takie dokumentalne czy paradokumentalne koncepcje, czyli skierowania kamery właściwie na siebie, na najbliższe otoczenie w domu i na najbliższe otoczenie poza nim, czyli na sąsiadów i przechodniów.
Mm.
A prostota tych koncepcji rzeczywiście się sprawdziła, ale były też koncepcje i pomysły inne, które moim zdaniem się sprawdziły właśnie ze względu na to, że to był dobry pomysł.
No właśnie.
To znaczy to był według mnie film Jerzego Skolimowskiego, to znaczy taki ożywienie wymarłych sycylijskich przestrzeni dźwiękami, które zwykle tam spotykamy, też zamknięte w taką bardzo elegancką, czarno-białą formę wizualną.
Aha.
Też prosty pomysł, zamknięty jak najbardziej. Mi się wydaje, że właśnie takie rzeczy się sprawdzają. I tutaj też jeszcze, jeśli chodzi o tę polską reprezentację w HBO, to też czarno-biały Jacka Borcucha film, który jest gdzieś takim, ja mam wrażenie, z jednej strony hołdem dla starego kina, a z drugiej strony pokazaniem tego przeżywania urodzin w samotności, to znaczy pięćdziesiątki, więc też nie byle jakich urodzin.
Mhm. Mhm. Półwiecze.
Tak, ujęty taki trochę styl ni to zabawny, ni to ironiczny, trochę groteskowy, mieszający te różne emocje między frustracją, samotnością, ale też jakąś taką refleksją nad przemijaniem, złożony z obrazów przedstawiających samego reżysera, a słyszymy wciąż kolejne osoby, które składają mu życzenia, a ten składanie życzeń często staje się też jakimś takim pretekstem w ogóle do rozmowy i do podzielenia się jakimiś swoimi refleksjami.
Jeżeli chodzi o te filmy konceptualne, też mi się akurat bardzo podobał film Andrzeja Dragana. To jest w ogóle dla mnie bardzo ciekawa postać. Ja bardzo go polubiłam po tym, jak przeczytałam wywiad Tomasza Kwaśniewskiego z nim właśnie na temat czasu, z okazji chyba tej książki Kwantechizm, którą on wtedy wydał. To jest taka ciekawa postać, która w sobie łączy światy naukowe z sztuką, z fotografią, z fizyką.
Bardzo, bardzo interesująca osoba. I on też w zasadzie wpadł na bardzo prosty pomysł, to znaczy po prostu wziął bardzo ciekawego aktora o niesamowitej jakiejś twarzy, takiej zupełnie z kosmosu wziętej, starszego pana, który recytował wiersz Czesława Miłosza piosenkę o końcu świata. A Dobromir Dymecki, aktor, gdzieś tam na dworcu chyba zachodnim oglądał to na telefonie sobie i miałam wrażenie, że to też jest takie fajne zobrazowanie doświadczenia, które my przeżywaliśmy. Jeżeli sami osobiście tego koronawirusa COVID-19 nie odczuwaliśmy, no to przyglądamy się tej epidemii, temu naszemu dzisiejszemu końcu świata, bo tak się o tym mówiło. My mieliśmy poczucie, że cały nasz świat się rozpadł i zmienił i zostaliśmy nagle sparaliżowani i wytrąceni kompletnie z poczucia bezpieczeństwa, ale oglądaliśmy go cały czas przez ten filtr ekranu, prawda? Jakoś trudno było w to do końca uwierzyć też i mam wrażenie, że do dzisiaj ludzie w to nie wierzą. Nie wierzą w koronawirus, bo chodzą tłumnie na wesela, bawią się świetnie i jakby z wieloma osobami rozmawiam, które w zasadzie one mówią, ale wiesz co, ja nie wiem, no nikt z moich znajomych nie zachorował, a jeżeli ktoś choruje, to bezobjawowo, więc w ogóle się tym nie przejmują, nie? Także dlatego też mi się ten Dragan podobał. A słuchaj, no cały czas zauważ, że jednak więcej rozmawiamy o tej polskiej właśnie reprezentacji, jak to ująłeś, czyli o W domu. A jeżeli chodzi o Homemade Netflixa, to jeszcze jakiś film ci się podobał oprócz tego, o którym ty mówiłeś? Bo mi się ten projekt jakoś mniej, szczerze mówiąc, jakoś mniej mnie zaangażował, jakoś więcej tych filmów przerywałam oglądanie. Ale powiedz, co ci się podobało tam właśnie?
To znaczy podobał mi się znów prostota, to znaczy Paolo Sorrentino i dialog królowej brytyjskiej z papieżem, czyli właściwie pokazanie dwóch postaci, które na co dzień tak naprawdę żyją w jakiejś izolacji i są, no nie jest to kwarantanna, ale oni są w tych pałacach, pokojach, salach, czy Watykanu, czy Pałacu Buckingham, czy gdziekolwiek indziej jest królowa, trochę odizolowani od reszty świata, od innych ludzi w tych przestrzeniach.
O tak.
To ten dialog pomiędzy nimi nie był jakimś odkryciem, ale sam pomysł jak najbardziej. Za dowcipny uważam też takim, można to nazwać trochę teledyskiem czasów pandemii, to znaczy Sebastian Lelio, który pokazuje kobietę śpiewającą o pandemii i o jej konsekwencjach i o jej wpływie na nas w trakcie wykonywania różnych czynności domowych, choć może nie do końca jest to dobry opis, bo w pewnym momencie bohaterka wchodzi do lodówki, co w większości z nas pewnie nigdy się nie zdarzyło, chyba że w jakiś <laughs> ogromny upał, ale jest to jakieś takie lekkie, inne też, bo Było dużo podobnych projektów, które gdzieś i na tym chyba najwięcej z twórców i twórczyń się potykało, próbowało zwizualizować w postaci czy to fabularnej, czy jakiejś takiej obserwacyjnej to, co oni sami, czy one same przeżywali, zajrzeć do głowy,
Mhm. Kirsten Stewart, nie?
skupić się na jakichś, na takich stanach niemalże depresyjnych, na tym zmęczeniu, tym całym niepokojem, niepewnością, na jakiejś frustracji, takim rosnącym podenerwowaniu, czy wręcz poczuciu beznadziei, ale mam wrażenie, że to było traktowane często zbyt dosłownie z jednej strony, albo w zbyt wydumany sposób z drugiej i gdzieś te projekty najmniej do mnie przemówiły.
Mhm. Mhm.
My rozmawiamy o tym Netflixowym projekcie, no to tam jeszcze jest taki, to jest fajny pomysł w ogóle być może na dłuższy film Pablo Larraín,
A, tak, to było fajne.
którego bohaterem jego tej miniaturki jest mężczyzna, starszy mężczyzna, który wykorzystuje tę pandemiczną okazję jako pretekst do tego, żeby skontaktować się ze swoją starą miłością.
Tak, tak.
Więcej nie powiem, bo to powinno wystarczyć, ale jest w tym jakiś taki potencjał, ale też fabularny z jednej strony, ale z drugiej strony to też pokazuje, jak w takich momentach skrajnych czy granicznych mamy taką chwilę refleksji i gdzieś wracamy do tych czasów, momentów, ludzi, którzy gdzieś byli dla nas bliscy z jednej strony, a z drugiej strony strasznie łakniemy towarzystwa i właściwie gotowi jesteśmy na wszystko, żeby to towarzystwo, tę bliskość, tę rozmowę, tę obecność
Mm. Tak, też mi się ten film podobał.
mieć.
Zabawny jest po prostu. No dobrze, słuchaj, no też mi, kończąc już naszą rozmowę, wydaje mi się, że fajnie, że coś takiego powstało. Chyba to ma taki ciekawy aspekt terapeutyczny też, ale podobało mi się akurat w tej wersji HBO też to, że tam są osoby z bardzo różnych światów. To są artyści różnego rodzaju, prawda? Nie są to tylko reżyserzy filmowi. I to było super, uważam, że to dało pewne pole do eksperymentu. Na przykład Mariusz Treliński mnie zaskoczył, zrobił coś, uważam, że całkiem po prostu bezpretensjonalnego i zabawnego, czego się po nim nie spodziewałam. Myślałam, że jego operowa jakaś fantazja będzie wyglądała zupełnie inaczej, a tutaj tak po prostu zbitki kręcone telefonem, jakieś małe, drobne impresje i sporo, sporo żartu też w tym wszystkim.
Ale też no po prostu to, co podkreślali mi ci twórcy, akurat Jan P. Matuszyński i Renata Gąsiorowska w wywiadach, to, że to był dla nich właśnie taki, mieli jakieś zajęcie, oni, artyści, którym zablokowano, zamrożono te wszystkie plany, prawda? Zresztą my dziennikarze też żyliśmy w niepewności, czy aby, zwłaszcza ty, dziennikarz stricte filmowy, to przecież wszystko było bardzo trudne właśnie dla ludzi filmu z różnych stron i oni mieli właśnie ten moment, żeby sobie zająć czas po prostu, więc to też chyba było dobre dla nich jakoś w takim sensie terapeutycznym.
To prawda, mam wrażenie, że też jest pewien problem z odbiorem tych filmów teraz, bo my właściwie ledwie żeśmy wyszli z tego wszystkiego, albo nie wyszliśmy, nie wyszliśmy z tego i oglądamy na ekranie coś, co przeżywamy, tak, od czego często chcemy uciec, czego już mamy dość.
W zasadzie nie wyszliśmy. Mhm. Mhm. Mhm.
Ja jestem bardzo ciekaw, jak wrócimy do tych filmów, albo do przynajmniej części z tych filmów za jakiś czas, jak już ochłoniemy trochę, rzeczywiście to, od czego zaczęliśmy, jak sami złapiemy trochę dystansu do całej tej sytuacji, to być może wtedy w ogóle będziemy patrzeć na te filmy inaczej i teraz mogliśmy wybrać te, które gdzieś najpełniej czy najbliżej oddały jakby nasze jakieś odczuwanie pandemii, zamknięcia, które były nam ze względu na nastrój, jakieś emocje najbliższe, a może przeciwnie właśnie, szukaliśmy tych momentów gdzieś radości, humoru, którego tak brakowało i to jakoś wpływa na ten odbiór.
Mhm. Mhm.
Myślę, że warto będzie wrócić do rozmowy o tych filmach za jakiś czas. No i też, czy w ogóle będziemy wracać do rozmowy o tych filmach, to będzie jakaś największa ocena tych dwóch projektów.
Mhm.
Jest też trzeci projekt, który jest właściwie dopiero za chwilę ruszy.
Mhm.
Nie wiem, czy pamiętasz, YouTube na swoje piąte bodaj urodziny 10 lat temu zorganizował taki projekt, produkował to Ridley Scott,
A, wiem, no. Mhm.
a reżyserował, a właściwie reżyserował, to nie wiem, czy jest dobre słowo, a montował Kevin MacDonald, taki dokumentalista i reżyser, który nakręcił później między innymi dokument o Whitney Houston, a wcześniej też nagrodzony Oscarem dokument o zamachu na izraelskich olimpijczyków w Monachium i też kręcił filmy fabularne z Forestem Whitakerem, który dostał Oscara.
Mhm.
W każdym razie oni wracają do tego projektu po 10 latach.
Ostatni król Szkocji, prawda? Mhm. Mhm.
To się nazywa Dzień z życia, Life in a Day i zachęcają ludzi z całego świata do tego, żeby zarejestrowali ten swój jeden dzień z życia. Będzie na to tydzień, można te filmy przesyłać poprzez YouTube'a właśnie. I to też może być ciekawe, bo pewnie część z ludzi bardzo dosłownie będzie się odnosiła gdzieś do tego, co się wydarzyło, a w tym roku poza pandemią też wydarzyło się wiele, bo mieliśmy i protesty w Stanach, a później właściwie na całym świecie dotyczące Black Lives Matter.
Mhm.
Mieliśmy początek roku, mało już kto pamięta, pożary w Australii, które też były jakimś takim przyczynkiem do, miejmy nadziei, refleksji nad tym, co żeśmy zrobili tej naszej biednej planecie i czy możemy jeszcze coś zrobić, albo co powinniśmy zrobić, albo jak szybko powinniśmy zacząć coś robić, żeby przynajmniej zminimalizować negatywne skutki tego wszystkiego.
Mhm.
W każdym razie to, co chciałem powiedzieć, to ciekaw jestem tego projektu, czy gdzieś w tle, w jakichś takich okruchach tej naszej codzienności też gdzieś ta pandemia nie będzie się odbijała. No i to już będzie perspektywa nie tylko artystów, nie tylko ludzi kina, sztuki, kultury, ale po prostu ludzi z całego świata, jaki film z tego uda się ułożyć po przejrzeniu tych wszystkich nagrań. Ostatnio, poprzednio 10 lat temu 4,5 tysiąca godzin.
No to jest wyczyn, no.
<laughs> <laughs> Tak, to jest wyzwanie, jest cała ekipa, która w różnych językach mówi, która różne języki rozumie, będzie to oglądać i jakieś oceniać, gwiazdkować i reżyser obejrzy tylko te ich zdaniem najlepsze, ale widać, że gdzieś, że to jest kolejny projekt, tych projektów jest sporo, zresztą przecież też oglądaliśmy w trakcie pandemii filmy i seriale, które powstawały już w trakcie pandemii.
Mhm. Mhm.
Więc rzeczywiście być może tą główną motywacją tutaj jest to, żeby czymś się zająć.
Tak, nawet teraz tak mówisz o tym właśnie projekcie YouTube'a, to skojarzyło mi się to też z taką stroną internetową, która powstała, gdzie można sobie wejść i kliknąć w okna z różnego świata, bo ludzie tam po prostu przesyłają streaming z tego, co widzą przez swoje własne okno. I rzeczywiście jest to bardzo wzruszające, bo można trafić sobie na przeróżne zakątki świata, wysyłać to może każdy, prawda? Gdzieś tam ja trafiłam na przykład na okno na Okinawie, więc to rzeczywiście było przepiękne, bo daje taki oddech, takie poczucie, że gdzieś się na chwilę chociaż przenosimy w momencie, w którym za bardzo jeszcze podróżować nie można, no bo można po Polsce, jakoś gdzieś blisko na świecie jeszcze to jest wszystko takie niepewne, prawda? W pewne zakątki można, gdzie indziej nie, nie wiadomo, czy się gdzieś nie utknie.
Także to wszystko jest takie jeszcze pod znakiem zapytania i tych podróży mi na przykład bardzo brakuje. No cóż, także cieszmy się, że możemy chociaż podróżować filmowo w tym momencie. Piotrek, bardzo ci dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że, znaczy na pewno następnym razem już widzimy się face to face.
Dzięki za rozmowę.
Także do zobaczenia. <laughs>
Koniecznie, no teraz już jak to wiesz, powiedziałaś na antenie, że tak się wyrażę, to już jest zapisane i zostaje.
Zapisane.
Będę mógł ci w każdej chwili odtworzyć i będę miał dowód numer 1.
Tak, do zobaczenia. To był Piotr Guszkowski. <laughs> Dzięki.
<laughs> Do zobaczenia.
Zanim się pożegnam, przypominam, żebyście co piątek łapali Gazetę Wyborczą, bo tam znajdziecie dużo ciekawych tekstów na temat filmów, seriali, dokumentów dostępnych na różnych platformach VOD i w telewizji. Zaglądajcie na Facebooka Kanapowców, na Instagrama też zapraszam. Pamiętajcie też, że Wyborcza TV ma swój Instagram, także polecam. I do usłyszenia następnym razem.